Zajęcia z angielskiego. Aloha. Skąd znasz to powitanie? Było do nauki na sprawdzian w szkole? Nie? Ha.
Nie wiem, skąd ja to znam.
A może z Hawajów? A może z filmów? A może z bajek? Pewnie z bajek.
Nie wiem.
Jedno jest pewne, nauczyliście się tego słowa bez wysiłku i do dzisiaj je pamiętacie. Możecie się nawet przywitać z mieszkańcem Hawajów. Nie robimy szkolnych ćwiczeń. Przecież gdyby to coś dawało, to większość uczniów by umiała mówić po angielsku. My na zajęciach czytamy, co jest bardziej naturalną metodą nauki. Później układamy zdania. Dzięki metodzie powtarzania słów w kontekście utrwalisz je. Zanurzysz się w języku angielskim, tak jak w ciepłych wodach Hawajów. Z nami osiągniesz płynność w mowie i zrozumiesz każdy akcent. Na zajęciach w Aloha będziecie mieć możliwość używania języka. Nawet gdy masz barierę językową. Podchodzimy do nauki z przekonaniem, że trzeba popełniać błędy, aby się nauczyć. Takie podejście naszej drużyny zredukuje stres do zera. To tak jak hawajski surfer, który nieraz musiał się wywrócić, aby nauczyć się surfować. Jeśli lubisz czytać, to
Zapraszam do nas. Hi. To znaczy aloha.
nie czekaj dłużej. Uzupełnij formularz kontaktowy dostępny na stronie, a my się do ciebie odezwiemy.